Dziękujemy. Prawda jest taka, że to wy robicie tę super robotę. Michał RM, dziękujemy bardzo, ale ci zaraz, stary, strzelę w pysk, po prostu się poskładasz, nie?
Co?
O, działa, działa, działa!
Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak potężne w świecie Harry'ego Pottera były skrzaty domowe? Potrafiły teleportować się w miejsca, które były niedostępne dla czarodziejów. Posługiwały się magią bez użycia różdżek oraz były zdolne stanąć do bezpośredniego pojedynku z czarodziejem.
No w każdym razie, dziękuję pięknie.
Działa?
Tak.
A co, Red Bulla czy Monsterka?
On chciał przecież Jagera z wódką. Nie, z...
Dobra, to cokolwiek mi daj po prostu.
Pokaż to! Pokaż to!
Ale to na strzała mam walnąć całe?
Nie. O!
Jest i on! Wrócił! Wrócił! Stary wrócił! Z mlekiem wrócił po 4 latach!
Nie wierzę w to.
Tak jest!
Muchas gracias para nosotros!
Jaki w ogóle zbiór Januszy w tych sweterach?
Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture.
Halo! Wstajemy! Nie ma spania! Stream trwa!
Dziękuję. Dobra, lecimy dalej.
Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina, niedźwiedź śpi. Druga godzina, niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina, niedźwiedź łapie.
Majonez, 50 zł, winiary czy kielecki? Majonez.
Zaczyna się.
Ja?
Nie, dobrze, dobrze. Wyjaśnijmy jedną rzecz.
Dobra, oho.
Ty, jaki? Jaki?
Kielecki.
Kielecki.
A co?
Winiary?
Kieleckim to se możesz do... Nie, nie.
Robert!
Dobra, widzowie, Brońmy honoru jedynego prawdziwego majonezu dekoracyjnego.
10 zł, dziękuję bardzo. Pomagasz 3 zł. Ej, jest prawie 10 tysięcy, nie?
Winiary! Bóg, honor, ojczyzna, winiary. Te cechy przyświecają memu funkcjonowaniu. Pójdźcie, można pójść wypić wodę z kałuży, jakość czasami jest podobna. Dziękujemy pięknie i zachęcam wszystkich studentów. Opal, Złotóweczka, Pies na baby, kolejna wpłata. Norbert Dyszka, Halina, dziękujemy pani Halinko. Karol z Warszawy 5 zł, a także Ramos, Główka Brama i uśmiech u Zidana.
Ja pierniczę. Co?
Brawo.
Proszę cię. No to nie zapisujemy nawet.
Zaśpiewajmy.
Karim Benzema!
Tu, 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 Karim Benzema!
Ty, ty. Ty, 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 ty.
Karim Benzema!
Karim Benzema! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Karim Benzema!
Nie, już dosyć,
Dobra, już koniec.
Kacper się ruchała, dziękujemy.